Cześć, Kaśka.
Bartek?
W kolejnym odcinku SocjoTV bierzemy tym razem na tapetę kryzysy w mediach społecznościowych.
Kryzysiki, albo nawet kryzysiątka. Ja myślę, że one nic nie zmieniają.
A jakieś takie zdrobnienia. Czy kryzysy, czy kryzysiątka, czy kryzysiki, to się zaraz okaże, bo właśnie mamy przed Wami zestawienie subiektywne, czyli naszym zdaniem Socjomanii, top 10 kryzysów w social media.
Subiektywny. Z zeszłego roku.
Tak. Zaczniemy od dziesiątki.
Numer 10.
I numer 10 to będzie marka, która miała kryzys, ponieważ pojawiło się zdjęcie parówki z wkładką.
Tak, Sokołów. Nagle jedna z fanek wkleja na profil zdjęcie, które pokazuje parówki z wystającą folią, która wygląda trochę jak worki na śmieci.
Yummy po prostu.
Tak, ale to akurat trzeba przyznać, że nie wiemy, czy to była prawda.
<laughs>
W każdym razie na pewno nie wyglądało to apetycznie. Kilka tysięcy lajków, kilkadziesiąt udostępnień, poszło świat.
Dlatego dziesiątka, a na miejscu numer 9 będzie marka Nike, której chyba się coś w pewnym momencie pomyliło.
W miejscu dziewiątym. Ups! Ciekawe, który administrator strony wrzucił zdjęcie biegacza niby w butach Nike'a, które tak naprawdę okazały się być butami Reeboka najprawdopodobniej.
No, taka mała wpadka.
Fani są spostrzegawczy, wszystko zobaczą, także uważajcie na takie sytuacje.
Właśnie. Numer 8 to będzie grupa marek, gdzie każda z tych marek miała kryzys, ponieważ ich administratorzy troszeczkę polecieli z prądem, jeżeli chodzi o kreatywne pomysły.
Tak, Social Media Ninja chciał być śmieszny, na nieszczęście wyszło jak zawsze.
Więc zacznijmy tutaj stawkę od marki Heinz, keczupu Heinz, gdzie
Rzucam w ciebie piorunami.
tak, rzucasz we mnie piorunami i tak dalej.
Jesteśmy na sawannie.
Na obrazku były słonie z piorunami, z keczupem w tle. O co chodzi, do tej pory nie wiemy. Kategoria zdjęcia <laughs> what the fuck po prostu. Więc nie robić tego. Marka na szczęście wyszła z kryzysu dość z twarzą, w dość fajny sposób, ponieważ przerobiła to na konkurs dla fanów, więc skończyło się ok.
Z twarzą. Dokładnie.
Inaczej się wydarzyło w przypadku pozostałych przykładów z ósemki.
Kasiu, co byś zjadła przed śmiercią? Twoje ostatnie danie.
No...
Siedzisz na fotelu, zaraz ci podam truciznę albo podłączą cię pod...
Dobra, już nie gadaj. Nie zjadłabym serka bieluch na pewno.
Tak, Serek Bieluch pyta fanów, co byście zrobili przed śmiercią? Co byście chcieli zjeść przed śmiercią? No,
Pytanie z kategorii takiej samej jak przed chwilą.
Pytanie, jakie jest, każdy widzi.
No.
Okej, podobne pytanie zadała marka Oral-B, szczoteczki elektryczne. Gdzie w najdziwniejszym miejscu byliście ze swoją szczoteczką na wakacjach?
Szczoteczka, wakacje, no być może niezbędna rzecz, ale pytanie z kategorii dziwnych bardzo. No i oczywiście tutaj dające pole do popisu fanom w postaci różnego rodzaju dziwnych komentarzy.
Tak, hejterom przede wszystkim.
Dokładnie.
Sami się prosicie itp.
No i już ostatni przykład, może trochę poważniejszy, bo z innej kategorii, marka Empik, która opublikowała zdjęcie Che Guevary w jego 100.
Tak, Empik.
rocznicę urodzin, no i wywołała dość dużą burzę.
No tak, bo wpis niejako prezentował się jako nawołujący do świętowania tej rocznicy, co spotkało się oczywiście z odpowiednim odzewem fanów. Na przyszłość uważajcie, nie wrzucamy wpisów, które mogą sprowokować naszą społeczność.
Dobrze, teraz 7. 7 to ptasie mleczko, Wedla, może przyjemna kategoria produktu.
Ptasie mleczko, pamiętajcie, jest R w kółeczku, bo tego cała sytuacja dotyczyła.
Tak, z R w kółeczku. Tak, jedna z blogerek nawet się tak wystraszyła, że usunęła swojego bloga.
Wedel. Tak, bo Wedel rozesłał do serwisów blogowych informacje od swoich prawników, że jeżeli piszecie przepis zawierający nazwę ptasie mleczko, czy też przepis na ptasie mleczko, to powinniście napisać ją z R w kółeczko. Skasowała bloga, jak blogosfera się o tym dowiedziała, to oczywiście wzięła w obroty Wedla. Trwało to dobre kilkanaście godzin. Na szczęście Wedel jest dość ogarnięty, więc jakoś się z tej sytuacji pozbierali. Potem rozesłali niektórym blogerom nawet bilety na euro. Także finalnie ci co więksi się cieszyli.
Sprzedajne blogery, nie? A propos sprzedajnych blogerów.
Tak.
Oczywiście żart, żeby nie było później. Numer 6. A numer 6 to też blogerzy i też kryzysy w blogosferze głównie. I tutaj mamy dwa kryzysy. Blogerki lifestyle'owo-modowe, tak teraz się określa, lifestyle i moda idą ze sobą niby w parze, całkiem znane.
Całkiem znane.
Pierwszy case to Segrita i Nikon. Tutaj Nikon myślę, że dość ucierpiał na tej całej akcji. Segrita sprawiła, że całe społeczeństwo naszej blogosfery w Polsce się troszeczkę podzieliło między zwolenników tego rozwiązania sprawy, czyli całego kryzysu, a przeciwników.
Tak, no generalnie Segrita trochę się nie dogadała z Nikonem. Ktoś popełnił błąd komunikacyjny, skończyło się na wielkim halo. Koniec zeszłego roku, no na nieszczęście Nikon raz sobie daje radę całkiem dobrze, innym razem sobie rzuca kłody pod nogi. Nie wiemy, z czego to wynika.
Tak samo jak z drugą marką, marką Szafa Shoes. Kryzys Szafa Shoes kontra Fashionelka, szykujcie popcorn, tak opisał Mediafan. Rzeczywiście trafne spostrzeżenie, można było szykować popcorn na dość długą potyczkę słowną i nie tylko.
Tak, bo marka straszyła blogerkę sprawą w urzędzie skarbowym. To chyba jeden z pierwszych case'ów tego typu.
Dokładnie, więc tak grubo trochę.
Wzajemne oskarżenia na forum publicznym no, zwykle nie kończą się dobrze, bo tak jak powiedziałaś, wszyscy zajadają popcorn w tym czasie i się bawią tą sytuacją.
No ale jeden taki niby plus z tej całej sytuacji to to, że marka Szafa Szóstk wcześniej być może niektórym nieznana, stała się bardziej popularna i rozpoznawalna.
Mhm.
Właśnie dzięki temu kryzysowi omawianemu w całym środowisku blogosfery i Facebooka.
Dokładnie. Piątka.
Mamy numer 5 i numer 5 to połączenie świata realnego ze światem internetowym, czyli kryzys w świecie rzeczywistym, który przenosi się do internetu i tam wybucha jeszcze ze zwiększoną siłą. I mamy przykład.
Przewozów regionalnych z dość zamarzniętym tronem, że tak powiem. <clears throat> Czyli łazienka, czy też raczej toaleta w pociągu, która wygląda, jakby ją właśnie ktoś wyciągnął z iglo.
Tak więc
Zdjęcie obiega cały świat. Na szczęście marka też wychodzi z tego całkiem obronną ręką, bo sama siebie parodiuje, pokazując, że ma do siebie dystans i jak gdyby obiecując, że taka sytuacja się nie powtórzy.
wyjście z kryzysu. Dokładnie. A drugim przykładem w tej kategorii będzie bank BZWBK, w którym również sytuacja akurat w tym przypadku trochę taka mrożąca krew w żyłach.
Tak, bo z budynku należącego do BZWBK spadł gzyms, na nieszczęście spadł na kogoś, kto przechodził pod tym budynkiem. Dość spory uszczerbek na zdrowiu. 2 lata później odgrzebują to dziennikarze, bo się okazuje, że ani BZWBK, ani tak naprawdę instytucja, która ubezpieczała BZWBK, nie poczuwają się do odpowiedzialności, żeby tej osobie pomóc. Trafia to oczywiście na fanpage. Tam jest sytuacja taka, że fani zaczynają atakować. Niektóre oczywiście te ataki zostają ukryte przez filtr antyspamowy Facebooka, co powoduje, że jeszcze niektórzy oskarżają BZWBK o kasowanie wpisów i wiecie, co jest z tym dalej. Wszystko się kręci, kręci, kręci.
Dobrze, Bartek by o tym opowiadał jeszcze przez 10 minut kolejne, ale mamy teraz czwórkę, a na miejscu numer 4 mamy fanpage Palikota, nieoficjalny, prawda?
Mam flow. Nieoficjalny fanpage Palikota, który próbuje go zaszantażować, że jeżeli nie zacznie płacić, to fanpage zniknie z sieci.
Takich przykładów było przynajmniej kilka, my to plasujemy na miejscu numer 4, ponieważ miejsce numer 3 jest bardziej emocjonujące, a miejsce numer 3 jest poświęcone marce 4F i plotce, która spowodowała, że dość mocno autorytet tej marki został podkopany.
Tak, głuchy telefon, który zaczyna się w jednym z wywiadów w radio, powoduje, że jedna z polskich gazet publikuje informację o tym, że marka 4F nie chce sponsorować polskich paraolimpijczyków. Co oczywiście wiąże się z dużym bojkotem marki w internecie. Nikt tak naprawdę nie chce słuchać wyjaśnień, że to jedno wielkie nieporozumienie. Jak internauci się nakręcą, tak ciężko ich zatrzymać.
Więc trójeczka podium. Mamy dwójkę teraz, a na dwójce uważam, że jest dobrym przykładem. Ze względu na zmiany personalne, czyli odwołanie redaktora naczelnego i całego tak naprawdę zespołu również w pewnym momencie.
Tak, zespół staje murem za redaktorem.
Zespół też staje za murem, za redaktorem. Nawiązało się troszeczkę takich kontrowersyjnych sytuacji.
Tak, to kolejny kryzys, który zaczął się w świecie realnym, miał przełożenie na to, co się dzieje w mediach społecznościowych, głównie na Facebooku, gdzie fanpage uważam, że w ciągu półtorej dnia.
Półtora dnia stracił 5000 fanów.
Dokładnie.
Jakby w drugą stronę to byśmy się pewnie nie dziwili, że ktoś 5000 fanów zyskuje.
Zyskuje.
Tak.
Tak, są znane i lepsze wyniki.
Tak, dokładnie. I mamy miejsce numer 1. Pewnie się wszyscy zastanawiają, taka muzyczka poleci w tle.
A myślę, że wszyscy wiedzą.
A tutaj w tym przypadku będzie wielka afera na miejscu numer 1, bo afera kartonowa. A dlaczego afera kartonowa? Dlatego, że motywem w tym kryzysie, w tej całej sytuacji był karton, który blogerzy podróżniccy wykorzystali jako taką platformę, powierzchnię do przekazania informacji rzecznikowi Playa.
Tak, Carton Gate. Sposób. Rzeczywiście, jeden z blogerów próbuje przenieść swój numer do Playa. Trwa to na nieszczęście aż 4 dni. Każdego dnia jest zapewniany o tym, że sytuacja zostanie naprawiona i że tak naprawdę to jeszcze tylko chwilka, 24 godziny i tak przez kolejne...
No, ale mija kilka dni i niestety nic z tym się nie dzieje, więc karton jest tą powierzchnią, gdzie o tym się komunikuje.
Tak. Miarka się
Oczywiście karton, zdjęcie, Facebook, share i tak dalej. Rozeszło się w bardzo takim spektakularnym, myślę, tempie.
w tempie.
No i tutaj akurat rzecznik Play, który bardzo często się pojawia w tego rodzaju różnych sytuacjach, jest po to, żeby obserwować, co się dzieje i uczestniczyć w dyskusjach, odpowiada tym samym, czyli karton za karton.
Dokładnie. Dlaczego umieściliśmy to na pierwszym miejscu? Ano przede wszystkim dlatego, że jeden, tym tematem zainteresowały się media tradycyjne, pokazując jak gdyby blogerów, czy tak naprawdę zwykłych konsumentów, którzy potrafią walczyć z dużą tak naprawdę ogólnopolską marką czy korporacją. A z drugiej strony, co ciekawe, karton jako nośnik informacji został wykorzystany w późniejszym okresie przez kolejne podmioty, które walczyły w swojej sprawie. Także można powiedzieć, że to był pewnego rodzaju fenomen.
Tak, więc motyw kartonu to miejsce numer 1 i na tym zakończymy nasze top zestawienie top 10 kryzysów w mediach społecznościowych. Jak widzicie, niektóre były kryzysami, niektóre kryzysiątkami. Nie życzymy takich, ale będziemy mieć przynajmniej materiał do kolejnych odcinków.
Tak, życzymy, żebyście się nie znaleźli w tych kolejnych odcinkach.
Tak. Dzięki.
Cześć!